Niech pan się zastanowi, ilu Polaków popiera to, żeby za kilka lat, bo to już jest horyzont kilku lat, zniknęły z Polski samochody spalinowe, tak? Wyobraża pan sobie, że teraz Podkarpacie albo Podlasie przesiądzie się znowu na rowery? Czy wyobraża pan sobie, że teraz całe Podlasie, Podkarpacie, nie wiem, Mazowsze poza Warszawą, stanie tam nagle nie wiadomo skąd infrastruktura do ładowania samochodów elektrycznych, że Polaków będzie stać na ładowanie samochodu elektrycznego?
Absurd kompletny.
To się nie wydarzy, nie ma takiej możliwości. Nawet polska sieć energetyczna nie jest w stanie teraz w stanie się przygotować do tego, żeby tyle więcej prądu wytworzyć, żeby zasilić te wszystkie samochody. Więc jakie jest jedyne wyjście z tej sytuacji w tym paradygmacie, na który zgadza się obecny rząd? No, żeby nie było tych samochodów, bo nawet jak one powstaną, nie będzie ich gdzie ładować i nie będzie skąd je wziąć prądu, żeby je zasilić. Więc scenariusz, który kreśli nam PiS, który kreśli nam Unia Europejska, jest taki, że macie jeździć na rowerach. Macie 30 km do szpitala na rowerze albo na koniu, bo tylko to dla was zostało. I to naprawdę jest sprawa, którą popiera większość Polaków, żeby się Polacy na rowery przesiedli, jak ci Chińczycy 25 lat temu.
Trzeba zapytać Polaków.
I zapytamy ich, czy naprawdę chcecie jeździć na koniu i jeść samą trawę, jak chce Lewica, Unia Europejska i PiS. Czy naprawdę chcecie, żeby zaorać polskie rolnictwo, żeby przenieść do Argentyny produkcję mięsa, żeby w Europie można tylko było wąchać kwiatki i jeździć na rowerze? To ma być dla nas przyszłość?
Wydaje mi się, że ludzie mogą to poczytywać jako zbyt abstrakcyjny przekaz, bo dla nich interesuje ich to, czy oni zmarzną w zimę, ten czy nie, czy no, pewnie zmarzną.
Ale to już się dzieje. I zmarzną przy obecnej polityce.
No ja nie bronię zresztą PiSu, proszę mnie to nie...
PiS doprowadził do tego, że na Śląsk węgiel sprowadza się z Gdańska. No zawsze było odwrotnie, tak? Żyjemy w czasie absurdów. Mamy 2022 rok. Moja mama myślała, że nie wiem, 15 lat temu już będą ludzie latać na Marsa. Jak ja byłem w gimnazjum, byłem przekonany, że 2020 któryś rok to nie wiadomo, już na pewno człowiek wyląduje na Marsie. A my nie wiemy, czy będziemy mieli prąd w gniazdku, czy będziemy mieli ciepło w mieszkaniu. Czy to nie jest dowód, w jakim złym kierunku prowadzi nas Unia Europejska oraz rząd Prawa i Sprawiedliwości, a będzie tylko gorzej.